Drodzy kochani widzowie, na początku tego materiału, w którym jak zwykle nie wiecie, czego się spodziewać i dobrze, bo to jest taki właśnie materiał, no odpowiem Wam na cztery najczęściej zadawane pytania i piąte, które być może teraz Wam się kołacze w głowie. Tak więc jedziemy. Pierwsze pytanie, Piotrze, kiedy prezentacja chaosu w Starym Świecie z AliExpressu? Słuchajcie, jak dojdzie? Na razie pieniądze wzięli, e, chaosu nie ma, czyli bardzo podobnie z pieniędzmi w zusie i naszymi emeryturami. Pieniądze biorą, emerytura może będzie, może nie. Drugie pytanie. Streamy. E, bardzo chętnie byście widzieli streamy, a ja chętnie bym na tych streamach był, tylko moje dzieci coraz trudniej usypiają w nocy, tak więc trzeba pomagać w ich usypianiu, więc na razie temat, no niestety trzeba odłożyć, mimo że cała infrastruktura i sprzęt, w który zainwestowałem, jest, no ale streamów na razie nie będzie. E, trzecie pytanie. Kiedy drugi odcinek historii gier planszowych? Nie mam zielonego pojęcia. Ja mam rozpisane te odcinki właściwie do końca tej serii, natomiast jakoś niespecjalnie żeście się interesowali pierwszym odcinkiem, więc na drugi jeszcze przyjdzie Wam trochę poczekać. E, czwarte pytanie. Kiedy pojedynek w Magic the Gathering z Carlosem? Słuchajcie, na razie nie będziemy nagrywać e, pojedynków w, w Magica z Carlosem, ale może jakieś pojedynki innych gier. Czas oczywiście pokaże. No i piąte pytanie, które być może teraz Wam się pojawiło w głowach. Piotrze, czy już totalnie Ci się poplątały miesiące? Nie wychodzisz po prostu z tej dziupli, z tej groty i już nie wiesz nawet, jaki miesiąc mamy i założyłeś koszulkę swoją, dokładnie sweterek świąteczny? Nic bardziej mylnego. Mimo wszystkiego, co mówicie, ja wiem, jaki mamy dzień, wiem, jaki mamy czas i ja aż tak roztrzepany nie jestem, ale dla mnie jest to święto, ponieważ dotrzymałem. Bardzo proszę, jeszcze nie wyjąłem z folii, więc za chwilkę będę Wam robił radosny unboxing gry pod tytułem Sukcesorzy. Jest to druga gra po chaosie, którą uwielbiam ponad wszystkie inne gry planszowe. Wreszcie do mnie dotarła taka nowa, fantastyczna, piękne wydanie i się strasznie podnieciłem, więc po prostu mam święta i dlatego ten sweterek założyłem. Dzisiaj w bloku przeznaczonym na suchar, suchara nie będzie, ale Wam opowiem o tym, co chciała zrobić moja żona pierwszego kwietnia. Moja żona pierwszego kwietnia chciała zrobić mi żart. No i na szczęście go nie zrobiła, bo chyba bym padł na zawał z tego żartu. Otóż e, w końcu go nie zrobiła, właściwie chyba z dobroci sumienia, i ale pytam, tak pytam, no jaki żart chciałaś mi zrobić? No tak się cieszysz, tak się cieszysz, jaki to miał być żart? No słuchaj, pierwszego kwietnia chciałam ci powiedzieć, że jestem w ciąży. I normalnie się nie popłakałem z tego żartu. Ale spoko, żeby nie było, nie jest. Ale jaki to trzeba mieć umysł, żeby tak żartować? Tak więc witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll T V, w którym zobaczycie różne fantastyczne nowości starości, jak to zwykle w co jest grane co sobotę, ale zanim do tego przejdziemy, no to zobaczmy, co działo się w tym tygodniu. W tym tygodniu działa się jedna rzecz z dwóch prawie, które się mogły odbyć. Jedna z tych rzeczy się odbyła, mianowicie była to recenzja, jak zwykle co środę. Recenzja tym razem w trzynaście minut, a powód był srogi, ponieważ dosyć duża gra dungeon crawlerowa w postaci gry pod tytułem Alone od wydawnictwa Galakta się ukazała i chciałem Wam nieco więcej o tej grze powiedzieć, ponieważ wydaje mi się, że jest to temat bardzo warty nieco szerszego omówienia. Nietypowy dungeon crawler, w którym tym razem to jedna osoba będzie popylała po planszy, a cała reszta będzie starała się sprawić, żeby ona po tej planszy no, nie popylała zbyt długo, czyli po prostu zginie. Bardzo fajne, ciekawe, nowe spojrzenie na Dungeon Crawlera. Zobaczcie, jeśli tego materiału nie widzieliście. Kolejna rzecz, która prawie się odbyła, to stream, ale już Wam mówiłem, jak wygląda z tymi streamami, więc no ciężko. Jak zobaczycie jakiś stream na Game Trollu, to chwytajcie i bierzcie, bo one zbyt częste nie będą. No i oczywiście kolejna rzecz, która odbędzie się dopiero jutro, czyli w niedzielę od godzin porannych, tak mniej więcej od ósmej do ósmej trzydzieści możecie już tego szukać na kanale. Mianowicie takie podsumowanie pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i pokazanie Wam, jakie gry w tym czasie sprawiły mi największą radochę. Nie wszystkie gry recenzowałem, które otrzymuję, ale tak czy inaczej gram i to gram bardzo dużo, tak więc jeśli chcielibyście zobaczyć, jakie ciekawostki, jakie fantastyczne gry w tym pierwszym kwartale się pojawiły, a coś może ominęliście, to serdecznie zapraszam Was na jutro, ale to dopiero będzie jutro, teraz jest dzisiaj, tak więc herbaty w dłoń i jedziemy do odcinka. O tak, czekałem na to długo, tak więc uwaga, zaczynamy sobie otwierać to, co znajduje się w sukcesorach. Tada, bardzo proszę, mamy już tutaj e, zabawę bez gumy, więc idziemy do środka i co mamy w środku? W środku mamy instrukcję, za chwilkę tej instrukcji się e, przyjrzymy, ponieważ no nie jest to prosty temat. O proszę, wow, mamy wprowadzenie historyczne, ulala. Czyli pomimo, że mamy struktura planszy, sukcesorzy, warunki zwycięstwa, a nie, ja to myślałem, że to jest historia jakaś. Mhm, okej, dobra. A to są scenariusze, które będziemy mogli rozgrywać. Ok, pomysł jak pomysł. Dalej mamy jeszcze poszczególne karty, łącznie pięć, e, czyli mamy tabelki, wykresiki, co też jest bardzo podobne, po, potrzebne w tego typu grach. Kolejnym elementem, tak właśnie wygląda plansza, czyli na tej planszy będziemy się pojedynkować. No przyznaję, że no kawał dobrej roboty tutaj zrobili. Pamiętam z poprzedniego takiego <laughs> bardzo papierowego wydania, którego recenzję możecie zobaczyć na kanale. Pamiętam to, że wyglądało to dosyć słabo, ale grywalność była na propsie. Ale idziemy teraz dalej. Co mamy w pudełeczku? W pudełeczku mamy naszych tutaj hero.
Mamy całą masę jednostek, które będziemy wyciskać. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, łącznie z jednostkami, które będą przechodziły w trakcie bitwy na stronę przeciwnika. To jest taka smutna rzecz, która w tej grze się dzieje. No i mamy jeszcze sporo figureczek. Czyli mamy tutaj opis, pewnie co, gdzie i jak będziemy wsadzać do pudełka, ale tutaj tak, bardzo proszę. Mamy poszczególne figurki. O, proszę, to jest ten kondukt z ciałem Aleksandra, którego będziemy musieli pochować, ale nam będą przeszkadzali. Jak również mamy postaci poszczególnych dowódców. Super, dzięki temu gra nabierze jeszcze więcej klimatu. No i oczywiście mamy karty. I patrzymy na nasze karty. No nie, no wszystko jest naprawdę wydane na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Okej, ale być może wszystkich tych, którzy pisali do mnie w tym tygodniu, nie interesuje to, co jest w środku, tylko Piotrze, powiedz nam, co to jest za gra. Chciałem wam pokazać to, co jest w środku, a czekałem na to naprawdę długo, żeby to otworzyć specjalnie z okazji tego odcinka, czyli czekałem aż niecały dzień, żeby wam też pokazać, za co płacicie. Gra kosztuje nie wcale takie małe złotówki, ponieważ kosztuje około czterysta złotych i dostajemy w tej, w tym pudełku grę wojenną z bardzo wysokiej półki pod względem wydania, ale również skomplikowalności zasad. Jest to gra ze stajni G M T, czyli można powiedzieć, jeśli gracie w ciężkie euro, to fajnie, to jest taki dobry wstęp do tego, co zobaczycie tutaj, ponieważ no, te zasady, liczba wyjątków, opcji jest bardzo, ale to bardzo duża. Tak jak powiedziałem, wcielacie się w dowódców Aleksandra Wielkiego, którzy po jego śmierci będą lali się o schedę po nim. Mamy tutaj oczywiście karty wydarzeń, karty jednostek militarnych, które będą się nawalały po planszy, tym, że nie robimy tego bez sensu, od po prostu napierając, ponieważ grę wygrywamy za e, punkty lojalności, jeśli oczywiście osiągniemy ich odpowiedni poziom, za kontrolowanie poszczególnych obszarów, za liczbę tych obszarów, za kontrolę nad rodziną Aleksandra, za możliwość pochowania tego Aleksandra w stolicy Macedonii. Tutaj też oczywiście dostajemy odpowiednie punkty i możliwość wygranej. E, tutaj rzeczywiście tych opcji, tych wyjątków jest bardzo, ale to bardzo dużo i co też będzie się co po niektórym podobało, to to, że kiedy będziemy bili się poszczególnymi jednostkami, czasami jednostki przeciwnika mogą przejść na naszą stronę w zależności od poziomu, na którym torze lojalności jesteśmy. Będziemy mogli zdobywać poszczególne miasta, przekupywać te miasta. Słuchajcie, praktycznie co sobie wyobrazicie w tej grze, będziecie mogli zrobić. Jeśli w takim razie jesteście chętni na zaawansowaną grę wojenną i chcielibyście od czegoś zacząć tą przygodę, bardzo, ale to jak tylko mogę, polecam Wam Sukcesorów, żebyście po prostu łyknęli od razu coś bardzo, bardzo dobrego. A i na koniec jeszcze pytanie, i to na serio, ponieważ wiecie, że ja bardzo poważnie podchodzę do Waszych próśb w komentarzach. Czy chcecie recenzję Sukcesorów na kanale?
W dzisiejszej Kuźni Graczy chcę Wam pokazać niezwykłą grę kooperacyjną, a jej niezwykłość polega na tym, że jest spełnieniem marzeń tych wszystkich dorosłych i starszych, którzy zaczytywali się lub oglądali różnego rodzaju bajki czy takie filmy familijne, w którym główny bohater, zazwyczaj młody człowiek, dostawał się do jakiejś krainy przez jakiś portal. Oczywiście tych portali było wiele, ale jednym z takich najciekawszych portali były na przykład książki, że młody człowiek otwiera taką książkę i ta książka go wciąga i tam właśnie będzie przeżywał różnego rodzaju przygody. Właśnie taką książką jest gra pod tytułem Księga Cudów, kooperacyjna gra planszowa, w której nie będziemy musieli uratować pewną krainę przed różnymi niebezpieczeństwami, ale to właśnie my jako gracze wejdziemy do tej Księgi Cudów, dosłownie za chwilkę zobaczycie, i będziemy starali się zrobić wszystko to, co dobre. Zobaczcie sami, jak to wygląda. No i na początku, tak jak obiecałem, zajrzymy sobie najpierw do Księgi Cudów, która stanowi, bardzo proszę, planszę. Plansza jest taka papierowa, więc troszeczkę na nią trzeba uważać, aczkolwiek gra jest przewidziana dla dzieci od dziesiątego roku życia, więc być może te dzieci już aż tak strasznie nie niszczą. Nie mówię za siebie, ponieważ ja byłem dosyć specyficznym dzieckiem, ale to jest plansza, która jest o tyle, o ile modułowa, wiecie, tu przekręcisz, tu wykręcisz, tutaj zrobisz na przykład coś takiego, tutaj na przykład zamkniesz, masz już inną planszę i zawsze za każdym razem będziemy mieli coś innego. Jest to gra, która podzielona jest łącznie na sześć rozdziałów i w każdym z tych rozdziałów mamy po kolei poukładane karty, które będą stanowiły przygodę. Przygodę kooperacyjną, którą przeżywają bohaterowie, łącznie jest ich czterech, każdy ma z nich swoją kartę, unikatowe umiejętności, a będziemy walczyć głównie z zębaczami, którzy będą chodzili po tej planszy i będą nam przeszkadzali. Te karty zawierają różne możliwości innego przejścia każdego rozdziału, ponieważ okej, kiedy przejdziemy sobie wszystkie sześć rozdziałów, no to historię poznaliśmy, możemy powiedzieć, zamykamy imprezę i tyle, ale jeśli mamy jakiś taki element przygody w głowie zakodowany, będziemy chcieli tę przygodę jeszcze raz przeżyć i być może innych wyborów dokonać, przez co może będzie troszeczkę inne zakończenie. Zobaczycie, gra zawiera również inne elementy, które w trakcie gry otwierane będą stanowiły dla nas naprawdę nie lada fajną zagadkę. Dlatego Księga Cudów, idealna nazwa dla tej gry, gdzie tak jak w Co jest grane, nie wiecie, czego możecie się spodziewać w danym momencie. W dzisiejszym Ocalić od Zapomnienia rzecz bardzo nietypowa, ponieważ no, pokażę Wam jedną grę, ale ważniejszą rzeczą tutaj jest to, że wiele osób pod ostatnim materiałem, kiedy wspomniałem coś tam o kostce dla patronów, zapytało, co to jest w ogóle kostka. Rzuć kostką to był jeden z pięciu najlepiej ocenianych konwentów planszówkowych w Polsce, ale przestał być organizowany z uwagi na pandemię. To miało miejsce bodajże chyba ostatnie dwa, dwa i pół roku temu, a teraz kostka ma szansę powrócić i najprawdopodobniej stanie się to w połowie maja. Tak więc event organizowany przez Trolle, gdzie bawimy się, gramy w bardzo, ale to bardzo dużym gronie, powróci najprawdopodobniej w połowie maja. I na razie tyle mogę Wam powiedzieć, ale uwierzcie mi, będzie absolutnie, totalnie epicki. Ale zanim do tego dojdziemy, to jeszcze oczywiście wiele gier przed nami i teraz Wam pokażę jedną grę, którą również warto ocalić od zapomnienia, mianowicie jest to gra osiemset siedemdziesiąt osiem Wikingowie. Jest to gra, która zalicza się do tych samych gier z cyklu, e, nie wiem, Rebelia, Star Wars oczywiście, w Władca Pierścieni, a dokładnie Wojna o Pierścień, czyli gra, która przewidziana jest dla dwóch graczy, tylko nie taka, wiecie, prosta, łatwa i oczywista, e, tylko jest to już nieco bardziej zaawansowana gra. Tutaj mamy taką wcale nie taką lekko wojenną grę, w której jeden z graczy będzie wcielał się w nacierających wikingów, którzy starają się podbić Anglię i będzie to robił e, za pomocą, znaczy dowodząc tę, tymi wyprawami poszczególnymi wikingami, którzy są praktycznie wypisz, wymaluj, wyrysowani tak jak z pierwszego e, serialu o wikingach, e, który jakiś czas temu się zakończył. E, dzięki temu być może te postaci są nam bliższe i po prostu nacieramy, nacieramy, zajmujemy miasta, zajmujemy kluczowe elementy, punkty zboru jednostek anglosasów, a drugi gracz właśnie wciela się w tych Anglików, którzy starają się jakkolwiek tam obronić, tutaj dźgnę, tutaj dźgnę i pod koniec myślę, matko, żeby mi się wszystko udało, żeby to było dobrze zaplanowane, żeby oni mnie tutaj nie zajechali. Kapitalny tytuł z jeszcze fajniejszym dodatkiem. Wydaje mi się, że nie ma takiego rozgłosu, na jaki zasłużył, dlatego grajcie w tych Wikingów, bo to świetna gra i nie wierzcie, że ma napisane na pudełku, o, trzy cztery osoby też zagrają. Nie, klasyka, tak jak w Rebelii, e, można to między bajki włożyć. Gra świetna na dwóch graczy. Przeglądzik, przeglądzik, czyli sprawdźmy, jakie to fantastyczne gry doszły do troli w tym tygodniu. Otóż bardzo proszę, mamy taką grę, nie, spokojnie, ta gra do nas w tym tygodniu nie dotarła, dotarła wiele, wiele tygodni temu, mianowicie jest to gra List Miłosny, tylko wersja Marvel, tak jest, jakby ktoś nie grał w tę grę, naprawdę serdecznie polecam, kapitalny tytuł. A dlatego właśnie, że to był kapitalny tytuł, z takimi wypiekami czekałem na tę wersję, czyli jest to wersja List Miłosny Pałac Jabby. I teraz, czy cokolwiek się zmieniło, czy jedziemy na popularności marki, czy po prostu na tym, że ludzie zawiedli się kolejną e, trylogią Star Warsa i wydamy coś, co będzie lepsze, co akurat trudne nie będzie, ale tak czy inaczej, czy jest to skok na kasę, czy nie? Zobaczcie sami. Kiedy kupujemy swoje upragnione pudełko listu miłosnego wersja Pałacu Jabby, <laughs> co też dosyć ciekawie brzmi, to tak czy inaczej mamy takie pudełko, ale kiedy wyjmiemy wszystko z niego pudełka, to możemy je wyrzucić i zostaje nam takie piękne opakowanie. A w nim malutka kieszonkowa instrukcja, łącznie dwadzieścia dziewięć kart i od takie plastikowe znaczniki. No i oczywiście mamy też ten woreczek, który jest bardzo ładny i dobrze wykonany. Na początku powiem, że wersja marvelowska różni się od razu od wersji Star Warsowej tym, że w wersji marvelowskiej mieliśmy tego jednego złego, przeciwko któremu walczyliśmy. Tutaj tego nie ma. Wszyscy walczymy przeciwko sobie. O co chodzi w grze? Otóż gra będzie składała się z szeregu rund. Ile tych rund jest, zależne jest to od liczby graczy. Na koniec rundy będziemy otrzymywali punkty I kto tych punktów ma najwięcej, zostaje zwycięzcą gra i zwycięzcą rundy będzie ta osoba, która zostanie po prostu z kartami, albo jeśli wyczerpie się tych sto z kart, osoba, która spełni warunki zwycięstwa. Jakie są to warunki zwycięstwa? One się zmieniają co rundę i bardzo proszę, mamy na przykład, że rundę wygrywa ten gracz, który ma na ręku kartę o największej wartości. Tak więc te w zależności, według których wygrywamy, będą się zmieniać. Ale jak wygląda sama rozgrywka? Sama rozgrywka wygląda prosto, czyli mam jedną kartę, drugą kartę dobieram na ręku, na rękę i sprawdzam te karty, zagrywam jedną przed siebie, wprowadzam elementy, które są na tej karcie opisane, które będą powodowały czasami eliminację innych graczy, no bo to o to w tej grze chodzi. Mamy tu oczywiście podział na graczy dobrych i złych, a dokładnie karty, które zagrywamy, co będzie odnosiło się do działania kart, które będziemy zagrywać. Bardzo ciekawa wariacja listu miłosnego, na pewno spotka się z aprobatą wszystkich tych, którzy lubią Star Warsa, ale także po prostu list miłosny. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, za różnymi rzekami, czyli na warszawskim Bemowie, żył sobie wtedy Piotruś i Piotruś recenzował tam pierwsze różne fantastyczne gry planszowe. Jedną z takich gier była gra pod tytułem Labyrinth Path of Destiny i teraz ktoś może powiedzieć, nie no Piotrek, robisz jakąś grę, którą robiłeś już tyle lat temu i to właściwie w dwóch wersjach? Nie. Otóż w tym momencie można powiedzieć, że gra A się podoba, miała swoją bardzo udaną wersję karcianą, a teraz bardzo proszę, mamy trzecią wersję gry, tak więc dla tych, którzy nie kojarzą w ogóle tej gry, to teraz się troszkę więcej o niej dowiecie i zobaczycie, co ewentualnie sprawia, że ta gra cały czas jest wydawana na nowo. Tym razem będziemy wcielali się w poszukiwaczy, którzy wejdą do labiryntu i tam będą musieli wykraść różne rzeczy. Nie wiem jak wam, ale mi akurat ta gra, Labirynt, zawsze kojarzyła się z taką grą komputerową Prince of Persia, e, Piaski Czasu, taki trochę klimat zbliżony, ale dobra, do rzeczy. Tak czy inaczej, mamy labirynt, który jak widzicie będziemy budować w trakcie gry, ale zanim do jego budowy przejdziemy i do celu rozgrywki, to mamy tutaj sporo postaci, w które możemy się wcielić. Bardzo proszę, tych postaci jest naprawdę bardzo dużo, każda z nich e, dysponuje umiejętnością nieco inną niż inni, to nie są kosmetyczne zmiany, tylko takie zmiany, które naprawdę wpływają na prowadzenie rozgrywki. Zobaczcie, ile tego jest. Naprawdę sporo. No i wreszcie informacja dla tych, którzy lubią Labirynt. To nie jest samodzielna gra, tylko do gry dodano również wiele dodatków i możemy je dołączyć od razu wszystkie, grać ze wszystkim, albo zacząć najpierw od podstawki, a później dodawać poszczególne dodatki. Ale tak czy inaczej, dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest za tytuł, bardzo proszę, mamy tutaj labirynt i mamy maksymalnie sześć postaci, które do tego labiryntu wejdą. Po co tu wchodzimy? Po to, żeby zdobyć klucz. A kiedy zdobędziemy klucz i dotrzemy do środka, to w tym momencie otwieramy skarbiec, czary mary, Alibaba i tak czy inaczej będziemy mogli wygrać rozgrywkę, czyli po prostu ją wygrywamy. W trakcie będziemy robili bardzo wredne rzeczy, ponieważ mamy tutaj strażnika, który życia nam nie będzie ułatwiał i na jego poruszanie będziemy mogli zużywać nasze akcje.
W trakcie tego wszystkiego będziemy budowali również z bardzo wielu elementów, komponentów poszczególne części tego labiryntu i ten labirynt nie, nie będzie taka, wiecie, prosta, ho, nie wiem, latanina, że idziemy tu prosto, tu skręcamy, ale bardzo często niektóre korytarze znajdują się wyżej, niektóre znajdują się niżej, tak więc będziemy się plątać po to, żeby, no właśnie, e, móc pojedynkować się z innymi postaciami, zastawiać na nie różnego rodzaju pułapki, wpadać na różnych przeciwników, używać czarów, używać różnych rzeczy, które będą przybliżały nas do celu, czyli właśnie zdobycia klucza albo zlania kogoś i zabrania mu klucza i otwarcia tego skarbca. Co też ciekawe, do gry zostało dołączone wiele ciekawych kart z ilustracjami, które nie powtarzają się i stanowią kolejny taki element estetyczny do rozgrywki. I uwierzcie mi, nie ma nic piękniejszego w tej grze, gdzie, tak jak powiedziałem, zostawiamy pułapki, zasadniczo jesteśmy wredni dla innych graczy. Jest to gra z bardzo dużym poziomem negatywnej interakcji, to kiedy jeszcze dodatkowo nam się uda ruszyć tym stworem i w najmniej odpowiednim momencie wpadniemy na kogoś, a ten ktoś będzie oczywiście nam bardzo za to wdzięczny. Jeśli szukacie tego rodzaju gry, to bardzo proszę, Labirynt na Was czeka. Ostatnią grą w przeglądzie planszówkowym, ale nie ostatnią grą, którą zobaczycie w odcinku, jest gra pod tytułem Kto da mniej Polska. Dokładnie jest to gra, którą jakiś czas temu Wam pokazywałem tylko w edycji polskiej. Tym razem będziemy w takiej quizowej grze zadawali pytania, które będą naprowadzały nas na różnego rodzaju zabytki w Polsce. Gra, kiedy ją Wam po raz pierwszy pokazałem, Wam się spodobała. Często zadawaliście pytania później w takich prywatnych pytaniach, tudzież komentarzach. Piotrek, czy rzeczywiście ta gra jest taka fajna, bo wydaje się fajna. Słuchajcie, jeśli ja mówię coś na kanale, że coś jest fajne, to to po prostu jest fajne, nie trzeba mnie później pięć razy o to pytać. Więc Kto da mniej? Jest to gra licytacyjna. Za chwilkę zobaczcie, o co w tej grze chodzi, ale z uwagi na fakt, że jesteśmy patronami tej gry, no to macie konkurs. Konkurs wygląda w ten sposób, że macie do wygrania łącznie trzy gry Kto da mniej. I teraz, kto te gry wygrywa? Wygrywają te osoby, które opiszą w komentarzu pod tym filmikiem trzy zabytki, które waszym zdaniem są najfajniejsze, najciekawsze do odwiedzenia familijnie. Nie ukrywam, bo ja też szukam takich miejsc, w które mógłbym z moją rodziną pojechać. I te osoby, które opiszą najciekawsze, najbardziej kreatywne miejsca, bardzo proszę, będą wygrywały grę pod tytułem Kto da mniej. Oczywiście wybierającym spośród tych komentarzy jestem ja i pozostałe trole, te widoczne i te niewidoczne. To teraz zobaczcie, co to za gra, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Dobrze, no to o co chodzi w tytule i jak to wszystko się gra? Otóż zasady są bardzo proste. Na początku każdy z graczy otrzymuje dwie karty z numerkami i z dodatkowym pytaniem. W każdej rundzie będziemy mieli gracza, który będzie prowadził, czyli po prostu będzie dociągał jedną kartę i będzie trzymał sobie tę kartę przed sobą. Normalnie nie jest ona widoczna dla wszystkich graczy. Następnie rzuca kostką trzykrotnie, tak żeby wskazała ta kostka łącznie trzy elementy, po których będziemy rozpoznawali dany budynek, czyli na przykład wypadła jedynka i mówię, że jest to zabytek, wypadła trójka, że jest to ratusz i wypadła czwórka, że jest to zegar. No i teraz gracze w tajemnicy przed innymi graczami zakrywają na przykład, że rozpoznają, co to jest po pięciu pytaniach.
I tak robią wszyscy, maksymalnie w grze może wziąć udział pięciu graczy. Kiedy wszyscy już to zrobią, odkrywamy, ile każdy pytań będzie chciał zadać i gracz, który powie, czy będzie miał zaznaczone, że po najmniejszej liczbie pytań odpowie na to, co to jest, to ten gracz rozpoczyna zadawanie tych pytań. Pytania muszą być zamknięte i ograniczają się do odpowiedzi tak lub nie i w momencie, kiedy zostaną zadane, trzeba podać odpowiedź. Jeśli to się nie uda, przechodzi na kolejnego gracza i tak dalej. Odpowiedzi, czyli jeśli nam się uda, zatrzymujemy te karty w formie punktów. Tada, proste, łatwe i ciekawe. W dzisiejszym fragmencie poświęconym na gry komputerowe, czyli Blue Screen Cornerze, coś ku przestrodze. Nie mam pojęcia, co mnie podkusiło, ale zamiast grać sobie w Total War'a Warhammera trzecią część, to ja po prostu szukam. Ja po prostu szukam przygód i coś mnie natknęło, że na Steamie akurat była promocja gry pod tytułem Warhammer Age of Sigmar Stormground. I teraz od czego by tu zacząć? Znaczy, wiecie, jest to gra, którą muszę przyznać, że twórcy bardzo silnie nad nią pracują. Wydali bodajże chyba teraz kolejnego patcha jeden cztery, żeby przykryć te błędy, które do tej pory zrobili. Czy im się udało? Nie. Ale o co chodzi w tej rozgrywce? Age of Sigmar, oczywiście moglibyśmy teraz bardzo długo rozmawiać o tym, czy skasowanie kolejnej edycji Warhammera Fantasy Battle, czy było słuszne. Oczywiście, że tak, bo chodziło o interes finansowy Games Workshopu, a nie podniecanie się graczy, którzy po prostu, nie wiem, zagrywali się w to, ale nikt nowy w to nie chciał wchodzić. Więc pod względem biznesowym było to słuszne. Natomiast sama gra mi jak najbardziej się podobała. Na początku miała takie bardzo proste zasady, a teraz się rozwija, rozwija, rozwija i coraz bardziej przypomina takiego klasycznego, nieco bardziej skomplikowanego Warhammera. Ale właśnie zainstalowałem sobie po to tę grę, żeby móc się podniecić Age of Sigmarem, bo ja gram w Age of Sigmara, mam swoje krasnoludy i, i, i się tym faktem też podniecam. I myślałem, że już dostaję taki, bo nie przeczytałem żadnej recenzji, tak? Że już dostaję to samo, co miałem, a okazuje się, że dostałem oczywiście grę turową, w której mam oczywiście fragment tych jednostek, które normalnie można mieć w Age of Sigmarze i po prostu będę popylał sobie od misji do misji. Te misje niekoniecznie będą jakoś specjalnie ciekawe. Będę oczywiście mógł rozwijać swoją postać, ale ten element będzie troszkę taki ograniczony. I muszę powiedzieć, że jakbyście szukali jakiejś ciekawej gry turowej, osadzonej w świecie Warhammera, to nie szukajcie w Age of Sigmarze, tylko od razu uderzajcie sobie do trzeciej edycji Total War'a. Oczywiście ja wiem, że on jest troszkę droższy i ja wiem, że ma dużo większe wymagania sprzętowe, ale naprawdę warto, w przeciwieństwie do Age of Sigmara, w którego zagrałem w tym tygodniu. Na zakończenie oczywiście Cebula Corner, ale też rada, ponieważ pod ostatnim materiałem Alone oczywiście rozpętała się po raz kolejny dyskusja, ile gry powinny kosztować, że Alone jest za droga w stosunku do zawartości. Być może nie do końca dobrze pokazałem tą zawartość, Ale kto chciał, to oczywiście sobie nieco bardziej pogrzebał i zobaczył, co w Alone jest. Natomiast jeśli szukalibyście gier planszowych nieco tańszych niż te, które szczególnie aktualnie się ukazują, to serdecznie odsyłam Was nieskromnie do swojego materiału, który jakiś czas temu zrobiłem. On już ma, nie wiem, prawie dziesięć tysięcy wyświetleń, więc widać, temat jest dosyć poszukiwany, a jest to materiał o grach nie aż takich drogich, poniżej stu złotych, tak maksymalnie do stu pięćdziesięciu złotych, żebyście po prostu mogli pograć bardzo fajne i ciekawe gry. Zwracam Wam również uwagę, że najczęściej dobre ceny mają gry, które zostały wydane już jakiś czas temu, są w stałej produkcji, a to są cały czas fantastyczne, świetne tytuły. Wydaje mi się, że nawet przewyższające aktualne produkcje o całe lata świetlne, ale to oczywiście już sobie zobaczcie. Pod tym materiałem również pokazało się wiele osób, które pisało komentarze dotyczące różnych gier, które również sami wyłapali w dość niskich cenach i cały czas można w te kapitalne gry grać. Ale przejdźmy teraz do tych gier z Cebula Corneru, które udało mi się w tym tygodniu dla Was złapać i są to bardzo fajne rzeczy. Po pierwsze, gra pod tytułem Boss Monster za czterdzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wszystkie linki tym razem, nie zapomniałem, są w opisie do tego filmiku i to też taka mała lekcja, szukajcie w niestandardowych miejscach tych gier. No właśnie, no Empik nam się zazwyczaj kojarzy z pewnymi drogimi rzeczami, a tu bardzo proszę, Boss Monster, czyli gra o tym, jak tworzymy podziemie i staramy się uciukać tych bohaterów, którzy starają się nam to podziemie e, zniszczyć, a dokładnie bossa monstera, którym jesteśmy my, czyli gracze. Dalej, Neuroshima Hex, kapitalna, fantastyczna gra. Kto nie słyszał o tej grze, być może więcej słyszało niż w nią grało i jest to dobry moment do uzupełnienia tej gry, tym razem w smyku. Za osiemdziesiąt sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy nowiutką, nieśmiganą Neuroshimę możemy sobie kupić. Ja chyba sobie kupię, ponieważ poprzednia gdzieś mi wsiąkła. Dalej mamy grę pod tytułem Colt Express. Colt Express, czyli gra, którą uwielbia moja córka, ponieważ uwielbia sobie robić, tworzyć po prostu te wagoniki i wkładać sobie tam różnego rodzaju skarby, nieważne. Jest to gra o napadzie na pociąg, więc może niepedagogicznie to pokazuję mojej córce, ale ta gra kosztuje dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt. I ostatnia gra, gra pod tytułem Brzdęk, czyli klasyka gier deck buildingowych z planszą za sto czterdzieści dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy już można sobie brzdęka kupić. Tak więc jak widzicie, można sobie również znaleźć różnego rodzaju gry, które aż tak drogie nie są. A pamiętajcie, że plastik zazwyczaj gener-, generuje, generuje, Boże, generuje cenę w grach, więc po prostu na ten plastik trzeba nieco bardziej uważać lub po prostu odkładać środki na ten plastik, który naprawdę wybitnie chcemy. I z tym przesłaniem zostawiam Was dzisiaj. Do następnego razu, być może to będzie jutro, gdzie będę podsumowywał pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i opowiadał o najciekawszych grach, w które w ten kwartał zagrałem. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej! Migana, tak więc zajmiemy się tym tematem dzisiaj odwrotnie? Nie, dobra, ale teraz to musisz już, Piotrze, zdjąć.
Give it to me. Take it all like it to me.